У свято Покровительки Європи, монахині, Бригіди, церква нам дає слово, як маємо наслідувати Ісуса Христа, в тому числі наслідуючи його мати життя і мати по-справжньому. Як це важливе. Бо, власне, починаючи як з Євангелія, це дуже добре знана атривок, в якому. mowa was na pracują lozu. my należymo imię przyjednani do Isa Chrystusa i to niezbędne, żeby wasne było to sprawne życia, żeby ono miało swój sens, żeby ono dawało płody. musi być U tom los. i losi i to Jezus Chrystus ale też y, ważne, żeby dawało płody, to jest ci momenty, kiedy trzeba za tym dziwić się, gdzie trzeba odciąć, gdzie trzeba oczyścić. I takim oczyszczeniem dla każdego z nas jest doświadczenie Chrysta W pierwszej kolejce Chrystusa Chrystusowego. To Chrystus, znak miłości Bocha do nas, ale miłość, która była pełna strażdań, była pełna wielkiego strażdzania i śmierci za radę życia. Różne trudności, różne przeszkody mogą być w życiu każdego. I one je. U, do jakich dużo, dużo, do jakich mężczyzn. Każdy ma na swoją z ile może wziąć na swoje plecy. Czemu? Bo zawsze porucz i zawsze razem ten Chryst nese sam spasytel. I o tym mówił św. Paweł Apostoł w pierwszym czytaniu, i proce i i czym żyła na szczodzień dziś nasza opiekitelka święta Ona odkryła ten szlak, odkryła tę prawdę i żyła jak maty, jak drużyna jak monachnia, w pełni oddana Chrystu, jego Chrystowi. Jego strastej, gdy nawet pisała różne pouczalnie pisma episkopom, e, nawet papie rzymskiemu, różnym wołodarom i przez to one Dwylesja i znale, jak prawe noce perżwate na szczodę. Niechaj właśnie jeszcze raz, bo dla nas tym opisem i tym e, takim zmicnieniem na szczodę życiam Chrysta własne słowa apostoła z pierwszego czytania, z posłania do Galatów. Braty, czeres zakon, ja pomer dla zakonu, żyty dla bocha. Ja rozpiaty razem z Chrystą i żywów, że nie ja, a Chrystus żywe w mnie. A co per żywów w tili, to żywów wірno, wiroju w Bożego Syna, jaki poluby w mene i wyda w sebe za mene.